Codziennie to są rzeczy najważniejsze.
Dobry wieczór Państwu. Słowa, ale taniec.
Codziennie udajemy, że tańczymy shuffle dance. A wieczorem oglądamy pana Kożuszka.
I bardzo dobrze. Ja chciałem Państwa przeprosić. Tak, wiecie Państwo, mnie znacie niemało, oglądacie ten program i wiecie, że ja nie jestem taką osobą, która nie wie, co powiedzieć w danym momencie. Zwykle wiem, co powiedzieć, ale dzisiaj mam jakiś taki nastrój, że myślę sobie, słowa, słowa, słowa.
Przemowa, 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 wszystko jak należy.
Co tu gadać właściwie? No. Na szczęście, jak nie wiemy, jak powiedzieć coś słowami, to możemy też powiedzieć coś ciałem, tak zwaną mową ciała. Wyobraźcie sobie Państwo taka dyskusja na przykład o geopolityce i ktoś mówi tak. Wszyscy wiemy, co to znaczy, a jak Państwo nie wiedzą, rozwiązanie tej zagadki będzie później. Mi się to przypomniało, kiedyś byłem, proszę Państwa, jak byłem młody, na takich warsztatach z tańca współczesnego. Tak jak powiedziałem, byłem młody. W każdym razie ta pani, która prowadziła te warsztaty, mówiła, że taniec jest właśnie też po to, żeby wyrazić takie emocje, których w słowach nam jest trudno wyrazić takie emocje. I na przykład ona mówi, ja się na przykład dzisiaj rano wstałam i w słowach bym nie umiała wam powiedzieć, jak się czuję, ale za pomocą tańca i wtedy zaczęła wykonywać te swoje... I mówi do nas, wiecie, o co mi chodzi? I my się popatrzyliśmy po sobie i powiedzieliśmy, oczywiście, bo byliśmy ludźmi na poziomie. Na szczęście, przepraszam za te w ogóle takie rozterki jakieś. Na szczęście, proszę Państwa, ten program jest o polityce. A politycy to nie są osoby, które mogłyby powiedzieć,
Ktoś z Państwa w ogóle wie, o czym mówię? No bo ja też nie za bardzo. No.
to są osoby, które wiedzą, co mówią. Wiedzą, jaki jest sens. My to świetnie rozumiemy. Co więcej, jak się dzień kończy, to oni mogą sobie szczerze powiedzieć, dobrze powiedziałem.
Ale to było dobre.
Państwo powiedzą, no ale chyba nie chodzi panu o tego. Tak, tak, właśnie o tego, najbardziej o niego. Witold Zembaczyński, proszę Państwa. Zobaczmy, jak tłumaczył, że JBC PiS to nie jest to samo, co 8 gwiazdek. Posłuchajmy.
Reagowaniu
tego hasła wpływ mogły mieć...
Ale pan teraz się pomylił. Pomylił się pan.
No to słucham pani.
Nie, pan mówi nieprawdę. Pan teraz jest tubą Kremla.
No ja opieram te informacje na reportażu TVN-u przede wszystkim, prawda?
No, nie, pan mówi nieprawdę. Przecież, proszę pana, dobrze, że mamy okazję porozmawiać. Reportaż TVN-u był na temat tego, jak dywersantom płacono za umieszczanie napisu, cytuję, JBC PiS. Nie było tam mowy o 8 gwiazdach. I Świerczek, autor tego reportażu, nie jest to to samo.
No ale to to samo przecież, to jedno i to samo.
Nie, nie jest to to samo.
O, okej. Uwaga, proszę Państwa, teraz tak. Ważny moment, zatrzymałem specjalnie, bo to jest ważny moment w przewodzie Witolda Zembaczyńskiego, absolwenta, wiadomo, prestiżowych szkół. On mówi tak, JBC PiS to nie to samo, co 8 gwiazdek. I teraz kluczowy moment. On mówi, tak samo można powiedzieć, więc wszyscy się domyślamy, że będzie teraz podawał przykłady takich rzeczy, co wyglądają, że to chodzi o to samo, ale tak naprawdę to nie jest to samo. Chce pan powiedzieć, że na przykład niech żyje ZSRR to jest to samo, co niech żyje Związek Sowiecki. Albo że słowo na K znaczy to samo, co jak ktoś powie to słowo na K. Albo że HWDP to znaczy to samo, co zawsze i wszędzie policja. Rozumie pan? To tak jakby powiedzieć, że to to samo znaczy, jak ktoś powie,
Jestem bezwzględnie inteligentny.
a ja, bo jak powie, dzień dobry, nazywam się Witold Zembaczyński. W każdym razie, proszę państwa, więc zatrzymaliśmy w tym kluczowym momencie i teraz obstawiamy wszyscy. Pan, pani, pani. Uwaga, zastanawiamy, czy Witold Zembaczyński znalazł dobry przykład tego, co jest to samo, a to nie jest to samo. No i zobaczmy, nie?
Nie, nie jest to to samo. Bo to zaraz można powiedzieć, że wie pan, to samo to jest, ale momencik, no, a czy, niech pan powie, czy Kreml,
No, co miały te gwiazdki oznaczać?
Ale proszę państwa, to było 10 sekund, które wstrząsnęły światem i można powiedzieć to bez kozery.
że wie pan, to samo to jest, ale momencik, no, a czy
Momencik. <laughs> Momencik, bo nikt mi nie przerywał, a ja nic nie powiedziałem jeszcze, więc chcę powiedzieć dalej. I umówmy się, powiedział dalej, znalazł w końcu dobry przykład.
No co miały te gwiazdki oznaczać?
niech pan powie, czy Kreml i Rosja to jest to samo, czy Putin i Rosja to jest to samo? Teoretycznie tak, a jednak jest mała różnica, prawda? I różnica polega na tym, ale wie pan co, nieprawda to jest, bo nie płacono za 8 gwiazd, ten symbol pochodzi ze strajku kobiet, od opozycji ulicznej i jest to element popkultury sprzeciwu wobec władzy PiSu.
No ale te gwiazdki miały dokładnie te litery oznaczać, panie pośle.
Tak, i mam te gwiazdy i zawsze one ze mną będą i proszę nie mylić pojęć, bo to jest narracja PiSu kłamliwa. Oni
Jeszcze raz. I widzicie, myśmy się z niego śmieli, a on w końcu znalazł porównanie. Czy Putin i Rosja to jest to samo, albo czy Putin i Kreml to jest to samo?
Nie,
Brawo, panie Witoldzie.
Jesteś zwycięzcą.
Idąc dalej, proszę państwa, czasem jak będziemy obserwować te wszystkie filmy dzisiaj, warto przyjąć taką zasadę. Są różni politycy, ale ponieważ nadchodzące wybory prezydenckie są super ważne, To byłoby racjonalne zakładać, że do telewizji albo do radia z obrazem, czyli do telewizji, dają najlepszych, prawda? Żeby dobrze wypadli. Na przykład poseł Łącki został skierowany na trudny odcinek, bo do Republiki, żeby trochę nauczyć tłuszcze, jak się je widelcem i tym drugim, co zapomniałem. Posłuchajmy.
Dlaczego GUS zmienił niektóre rzeczy w koszyku? No nie wiem jak u was na przykład, ale ja patrzę po swoich znajomych. Jeszcze 5 lat temu, czy 6 lat temu, czy 7 lat temu, wszyscy moi znajomi, jak byliśmy na jakiejś imprezie, jak coś jedliśmy, to sobie wzięli ten chlebek, wzięli te masełko i smarowali ten chlebek masełkiem, żeby mieć. A teraz wie pan co? 70% moich znajomych smaruje to guacamolą.
Czym smaruje?
Guacamole, to jest to z mango, czy ta, jakoś to się tam tak nazywa.
Nowe hasło Platformy.
Proszę państwa, bonjour, pijmy polskie wina i to teraz tego guacamola, nie polskie masło.
Nie macie masła, to kupujcie guacamole.
A widzicie państwo? Jednym guacamola, nie? Guacamola i ten Klarenbach to w ogóle siedzi tutaj obok w studiu mnie, tak państwu powiem w tajemnicy, jak ja to nagrywam. I jak zatkało normalnie, nie? Pisowca, zatkało, nie? Też fajnie, bo to pasuje idealnie do tego hasła Rafała Trzaskowskiego o patriotyzmie gospodarczym, nie? Jedzcie bułki, bonjour, z polską guacamolą, z polskich sadów mangi, czy tam ewentualnie z polskich upraw awokady. Tak, to zrobiło na mnie wrażenie, tylko tyle powiem. Idźmy dalej, proszę państwa. Skoro żona,
Ktoś z Państwa w ogóle wie, o czym mówię? No bo ja też nie za bardzo. No.
no to mąż, doktor nauk prawnych, pan Myrcha, już na pewno wie, co mówi. Szczególnie, że jest doktorem nauk prawnych. Tutaj na tym nagraniu tłumaczy, o co chodzi w zmianach prawnych dotyczących mowy nienawiści. Czyli ktoś by powiedział cenzurę, nie chodzi o cenzurę. Posłuchajmy zresztą, to jest dosyć jasno wytłumaczone.
O zdefiniowanych albo wykłutych w orzecznictwie pojęciach stosowania, nawoływania do stosowania przemocy, czyli lejcie kobiety. Na przykład publicznie, jeśli ktoś tak będzie nawoływał, lejcie kobiety, to będzie publicznie nawoływał do stosowania przemocy. Nie jest to równoznaczne z pewną krytyką, nawiązując tutaj do wypowiedzi pana senatora.
Ale jak dzisiaj powie lejcie kobiety, to nie jest karany?
Panie senatorze, ta wypowiedź, nie wiem w jakim kontekście miałaby być użyta dzisiaj, na pewno będzie się cieszyła mniejszą ochroną niż po tej nowelizacji.
Oj, proszę państwa, bardzo mi się to podoba. Kim jest w ogóle ten senator, co pyta, czy dzisiaj będzie karany? Bardzo przepraszam. To jest... Odpowiedź jest prosta, jak mówi klasyk.
Że wie pan, to samo, to jest, ale momencik, no, a czy...
Momencik, tak? Przede wszystkim, co mi się podoba, i to jest cytat autentyczny, jak państwo mi nie wierzycie, to sobie cofnijcie to nagranie, a jak nie, no, obejrzyjcie.
On mówi tak. Wypowiedź lejcie kobiety będzie cieszyła się dzisiaj mniejszą ochroną niż po tej nowelizacji. Czyli celem nowelizacji, mówiąc krótko, jest to, żeby była ochrona hasła lejcie kobiety. I bardzo dobrze.
Dość dyktatury kobiet! Dość dyktatury kobiet!
No bo proszę Państwa, umówmy się, gdzie jest miejsce kobiet? I tutaj znowu następnym klasykiem. Jak mówiła Maria, wiceminister sprawiedliwości, Maria Jacek Dubois to nie jest moim mężem, Ejchart.
Zbliża się Dzień Kobiet, dlatego dzisiaj jestem pod aresztem śledczym na warszawskim Grochowie.
Miejsce kobiet jest, proszę Państwa, nie w kuchni, a w więzieniu. Tak przynajmniej mi się wydaje. Natomiast, drodzy Państwo, po tych wszystkich fragmentach ktoś może mieć takie wrażenie, że my tu nie mamy do czynienia z ludźmi na pewnym poziomie. I czy to jest prawda?
Absolutna nieprawda i manipulacja.
Jak ktoś musi się wypośrodkować, że mamy do czynienia z ludźmi na poziomie, no to warto zajrzeć do wywiadu Rafała w Gazecie Wyborczej. Tak tu wyrażam swoje wrażenia ciałem teraz. Zobaczmy, co powiedział Rafał. Tutaj jest super fajne zdjęcie. Fajne zdjęcie, to nawet nie będzie się czepiał tego, ale on tak. Miałem 16 lat, a Skrzynecki potrafił zaprosić mnie na wódkę albo rozmawiać ze mną serio o Polsce. Jak miał pieniądze, to fundował i wydawał wszystko. Innego dnia mówił: Rafał, masz jakąś kasę, bo jestem goły. Może byś mnie zaprosił na winko. Kiedyś zadzwonił do dyrektora Muzeum Książąt Czartoryskich i wziął mnie tam w środku nocy, żeby posiedzieć przed krajobrazem z miłosiernym Samarytaninem, Rembrandta i Damą z łasiczką Leonarda da Vinci. Zabierał mnie do muzealnych piwnic, gdzie wynajdywał obrazy, których nikt nie ogląda i o nich opowiadał. Jedna uwaga na początek, wiecie Państwo, zobaczcie, jakie to jest ciekawe, jak w ciągu jednego życia Rafała Trzaskowskiego, jak się czasy zmieniły. Dzisiaj, jakby dorosły mężczyzna powiedział do nastolatka: słuchaj, chodź ze mną do piwnicy, tam są obrazy, których nikt nie oglądał, i jeszcze wcześniej by do niego powiedział: Rafał, ja jestem goły, no to by była taka sytuacja trochę...
No, takie, no.
No ale to właśnie, to jest, polega na tym, że ludzie na poziomie pewne rzeczy rozumieją. Zostawmy to, proszę Państwa. Zostawmy to. To mi przypomina swoją drogą jedną sytuację. Miałem 17 lat, proszę Państwa. Byłem na takich warsztatach z tańca współczesnego i ta prowadząca te warsztaty, która była bardzo utytułowaną tancerką i w ogóle bardzo szanowaną zdobywczynią wielu nagród. Nie chcę mówić, kto to był, bo nie powiem, bo nie pamiętam też trochę. I ona mówi do mnie tak: Maciek, ty jesteś przyszłością tańca współczesnego w Polsce. I właśnie, a propos mowy ciała, bo była zagadka na początku, to teraz rozwiązanie zagadki. Przypominam, chodziło o rozmowy o geopolityce i mowa ciała była taka.
Państwo oczywiście zgadli, ale ci, którzy nie zgadli, to rozwiązanie jest proste. Wojna z Chinami? Nie wiem. W każdym razie, proszę Państwa, jak wracamy do Rafała Trzaskowskiego, ja w sumie jestem za tym, żeby w Polsce rządzili ludzie na poziomie, żeby kultura była, żeby ludzie czytali książki, żeby języki znali i ludzie na Skrzynecki, Czartoryski, Rembrandt, Da Vinci. Tylko mój problem polega na tym, że za każdym razem, jak sobie próbuję wyobrazić tego młodego Rafała z tym Skrzyneckim, w tym muzeum, przed tym Rembrandtem, na tej ławeczce, to za każdym razem, no mój mózg niestety tak działa, za każdym razem wyobrażam sobie, że razem z nimi siedzi tam Witold Zembaczyński. I to cały obraz po prostu. I oni patrzą na niego, Witek, widzisz, co myślisz? A on mówi...
Zabieranie dzieciom rodzin versus zostawmy dzieciom rodziny. Jedzenie robaków.
I tak to zawsze wychodzi z tą uśmiechniętą Polską. Czytają książki, okej, bardzo dobrze. W metrze, w swetrze, w domu, w zagrodzie. Znają nazwiska, języki znają, ale potem jak chodzi o to, żeby się popisać, to to jest gorsza żenada niż disco relax generalnie. Przypomnijmy klasykę, debata, proszę Państwa, dwie nasze ulubione dziennikarki, czyli Dorota Wysocka-Schnepf i pani Justyna Dobrosz-Oracz. Jak chciały, żeby politycy zaimponowali i generalnie wszyscy, no zobaczmy.
At the end of this debate, you can say your goodbye message in English.
We give you a chance to impress your voters. Anybody?
Yes, of course. Yeah. We would like to ask you for votes. Of course, European Union is our common responsibility.
Zawsze miała być guacamola, proszę Państwa, ze Skrzyneckim, a wyszło jak zawsze, czyli żenada. No niestety. Natomiast, proszę Państwa, pamiętajmy o...
Woodrow Wilson a Ronald Reagan.
Proszę Państwa, pamiętajmy o naszym założeniu w tym programie, że do telewizji dają jakich? Dziękuję. Najlepszych. Pani posłanka Rosa, to na pewno Państwo już widzieli, bo widziałem, że nawet dzisiaj rano w Republice, to, bo warto. Warto to zobaczyć jeszcze raz na temat obchodów Tysiąclecia Królestwa Polskiego. Zobaczmy.
Pani poseł, dlaczego państwo polskie czy też rząd nie korzysta z takiej nieprawdopodobnej okazji? Widzieliśmy wszyscy, co dały Wielkiej Brytanii te wszystkie obchody, czy koronacja na przykład króla. To jest nieprawdopodobny PR na zewnątrz. Czy nie powinniśmy poświęcić tej rocznicy no, jakiegoś mega wydarzenia?
Myślę, że mamy teraz wyjątkowy czas, jeśli chodzi o Polskę. Okres prezydencji, okres silnego przestawienia zbrojeń, gospodarki na zbrojenia, okres silnych inwestycji i to jest chyba najlepszy PR, jaki Polska może sobie zrobić, jeśli chodzi o kwestie zagraniczne. Więc tutaj wydaje się, że nie potrzebujemy dodatkowo jakichś wielkich wydarzeń z tego obszaru, bo mamy realne narzędzia, które wpływają na to, jak Polska jest postrzegana.
Jest bardzo dobrze, proszę Państwa. Jeszcze raz, przypominam, do telewizji dają najlepszych. Po czym to poznajemy? Tysiąclecie. Nie? To jak pani patrzy na ten 1000 lat i miałaby pani jakiś taki PR-owy sukces Polski wymienić? Nie muszę się długo zastanawiać. Prezydencja Polski aktualna w Unii Europejskiej. Te wszystkie szczyty w Paryżu, dzięki czemu, jak mówił Michał Szczerba, uniknęliśmy korków, proszę Państwa, w Warszawie. Wstrząsające, czyli innymi słowy, te 1000 lat to jest długo, ale wiadomo, zaczęło się zasadniczo 15 października, jak pod Jagodnem, tam to w Jagodnie stali i tam pizzę jedli czy coś tam, nie? To jest taka mniej więcej historia też dla ludzi na pewnym poziomie. Natomiast, bo też nie jeden propagandysta pisowski powie, że nic się nie dzieje i będą pretensje. A jak tak pisali propagandyści pisowscy na przykład na Twitterze, to zwolennicy obecnie rządzącej koalicji mówili, tak, nic się nie dzieje, wejdź sobie na stronę Gniezno 2025 i zobacz, czy nic się nie dzieje, dobra? No to ja sobie wszedłem, proszę Państwa, i powiem Państwu, dzieje się. No i zobaczmy, tutaj jest taki plakat. Proszę Państwa, 6 kwietnia turniej żużlowy o koronę Bolesława Chrobrego. Żużlowiec tysiąclecia, to od razu wiadomo, uroczyste posiedzenie. Uczta Chrobrego, wspólne biesiadowanie. Proszę Państwa, piknik czytelniczy z orłem w koronie. Natomiast dla mnie absolutnie, jak tak przeskakujemy, średniowieczny weekend muzyczny, super. Natomiast to, co się będzie działo 15-16 sierpnia, dla mnie jako osoby, którą Państwo znacie, średniowieczny weekend tańca. Proszę Państwa, dziękuję. I to można powiedzieć 1000 lat polskiego tańca. I zaproście mnie, bo po prostu nikt lepiej tego nie poprowadzi. Tak tylko sugeruję. Żużlowcy są, ale taniec to też, proszę Państwa, to trzeba po prostu mieć to wyczucie rytmu, te wszystkie rzeczy. Dobrze. I widzicie Państwo, znowu wyszło jak zawsze. Chciałem nic nie mówić, ale jestem tutaj sam, no więc coś musiałem powiedzieć. Do widzenia.
Możemy sobie robić z tego heheszki, można by uznać, że to jest śmieszne, ale to jest tragiczna sytuacja.